Hej, dzisiaj będziemy, pokażę wam, jakie mam rzeczy. Chodź, chodź. No. A tu jest ten mały doczek. Już był film z boczkiem. Okej, ja idę po rzeczy. Więc okej, będzie. Na razie przyniosłam tyle, bo już mi się więcej już nie mieściło. Dawaj. Łóżka, nie? Jest, mam ogólnie dużo serio rzeczy. Tylko wiecie, miski, łóżka nie przyniosłam jej jedzenia. No bo już nie będziemy próbować. Się się lubią. Okay. Pierwsza rzecz, zacznijmy może od ubrań. Na dwór. Też były takie różowe szelki, ale pandusia jak zwykle zjadła. Mm, oderwało się wszystko. Pierwsza rzecz to są takie szelki. Różowo-czarno, tak? Pasuje Ci ten kolor. Mm. Yy, one są takie bardziej ten. I literka C. Tak? No to chodź, nałożymy. A to, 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 to. Jeszcze ma taką wędkę, ale nie wiem, gdzie mam. No, wkładamy łapki. Wkładamy łapeczki. Pięknie. I zapniemy. No chyba, że się... Kurde, za małe. Już jest tak mało, już jest za małe. No, urosłaś trochę. No, tutaj trochę oderwane. Ale tak to były na nim dobre, ale jestem teraz mała. Czyli te na pewno już nie będą yy, potrzebne pandusi. O, tu ma swoje mięsko. Yy, kolejne to są takie szelki. Na nią dobre, ma taki dzwoneczek. No i ją nałożymy. Panduś, chodź. Mam nadzieję, że te są dobre, bo dawno nie próbowałam. No zaraz schowasz mięsko, zaraz schowasz mięsko, chodź. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. Już jesteś zmęczona, wiem. Yy, ogólnie muszę ja jej nakładać często.
Ja Pandusi tak nakładam, biorę ją na ręce i do, na łapki. No i ją puszczam. No i zobaczymy, czy są dalej dobre. Bo może się okazać, na przykład dzisiaj... Boże, panda, przecież tobie się już nie da tych szelków zapiąć. Ile ty je ten... Masz za dużo futra. Ech, ciężko się pandzi zapina teraz. Mm, zapiąć nie mogę, halo. Panda, ja ci zapiąć nie mogę, są za małe. Serio są małe te szelki. No czekaj. O, jest. No i mamy małego smyczka. Mamy smyczka. Niewygodnie ci, to ci już odpinam. Ajejejej, ale nie schodzimy. Jeszcze to nie koniec próbowania. No i te szelki są dobre. Tylko troszkę obcisnę. Kolejna rzecz to smycz. Smyczy to chyba nie możemy próbować, bo to jest na szelki. Się zapina. No to smycz to jest normalna przecież. Jak każdy smycz. No, wzięła sobie kostkę. Teraz takie fajne zabawki, takie jakby prawie do jedzenia. Tu ma takie coś, takie biało-zielone. Też jest fajne, bo ogólnie tu ma tak, no sobie to gryzie. Ma takie dwie strony, tak. Yy, bardziej jej smakowało takie inne kolory, ale też jest takie, też jest dobre, bo tu tak jakby sobie to gryzie, jak yy, ma, jak coś czuje, że ma jakiś osad, to sobie to gryzie i wtedy to wchodzi do środka. Dlatego są takie dziurki. I też ma taką kostkę. To jest takie mydełko na ząbki. No i to jest takie coś, to też jest fajne, bo więc to też zostawiamy. Kolejne mucha. No i taka kostka biała, ee, która właśnie muszę dać pandzi, bo ona sobie ją gryzie. Teraz szczotka. Mam dwie szczotki. E, tutaj taką bardzo ostrą, drewnianą oczywiście, starą bardzo, ale bardzo pomocliwą. Musimy ją niestety wypróbować na pandzi. Takie coś to oczywiście to psy jedzą, e, więc nie wypróbowujemy. Jeszcze mam inne, to zaraz Wam przyniosę. No i musimy uczesać pandzie. No. Ma za mało futerka, żeby... No, ma mało futerka. Ma mało futerka, więc nie wiem, po co czesać. No i jeszcze jedna szczoteczka. Tu ma takie, żeby zbierać sierść. Na przykład tą się ucieszę i tu się zbiera sierść. No i wypróbowujemy oczywiście dwie strony, bo to są dwie. Najpierw sobie tą. Ta bardzo pomaga. No i dużo sierści zbiera, tak.
No i druga. Żeby wygładzić. Okej, to chyba jest na ogon. Czyli wcześniej jest wypróbowana. To muszę powiedzieć rodzicom, że jest za małe. Się nie mieści w tym. Kolejne to są moje za... A, czekajcie, zaraz przyjdę. Jeszcze mam takie przysmaczki, których uwielbiasz, tak? No to już ci daję. Oczywiście nie trzeba wypróbowywać, bo ona to... No proszę. Weź sobie. <laughs> Już wzięła. Okej, w takim woreczku, ale to zaraz. No tak, ta koska. Też jest okej. <laughs> I myszka spadła. Okej. Kolejna rzecz. Teraz jakieś zabawki. Oj, przepraszam. A później jedzonko. Tu ma taką niebiesko, pomarańczowo, żółto. Tu ma taki fajny ten, że mm, możemy się tym bawić, tak jakby. Jest fajne, zginane. Nic się nie stanie. No i ma taką piłeczkę gumową, jak na tamtym odcinku była taka y, żółta y, gumowa piłeczka. Przyślę też może do siebie na Messengera i wyślę, jak ona, Pandusia, była pyci pyci, małą kuleczką puchatą i jak szczekała na tą piłeczkę, bo miała kolce i się jej bała, a teraz ją gryzie bez problemu, tak? No już kończy ta. Kumacia kończy, no. No szybko to kuje. No i jeszcze taką piłeczkę, w którą wcześniej też mówiłam. Tu się ta, te piłki piszczyły, ale tu się wypchało, kupiono taką i tu się też wypchało. Więc ja nie lubię takich piłek, które piszczą, bo się wypycha. Bo się wypycha. No i właśnie tam jedzonka. No to, to jest znajomo. Psinki takie lubią. Tak. Jest takie coś w środku kiełbaska. Jest taka zwykła kiełbaska. No i są takie, jest taka coś i to, co jej bardzo smakuje. No czekaj. Proszę. Już nie dostaniesz. Okej. Okay. To tyle rzeczy mam dla pandzi. No, więc... No, jedz sobie. Tutaj masz. Nie możesz?
Nie chcesz już? No to daj. Damy do woreczka, co? Yy, panda je uwielbia. Po prostu dałam jej i takie cina jak mały robaczek. No spokojnie, pandziu, jeszcze będziesz dostawać, jak będziesz małym grzecznym aniołkiem, tak? Panda jest ogólnie serio grzeczna, więc będzie dostawać takie chrupki. Takie małe, fajne chrupeczki. Tak, będziesz dostawać? Jak będziesz grzeczna. Dzisiaj byłaś grzeczna, dostałaś. Ej. Ale pandziu, dzisiaj byłaś grzeczna i dostałaś takie coś, tak? Tak? Dostałaś? No. To już nie będziesz więcej dostawać. To tylko... A, i takie coś, jak pies jest grzeczny, to takie tylko coś się daje. No i oczywiście e, wtedy będzie cię bardziej się słuchał. Na przykład to są takie różne fajne przysmaki. W woreczku oczywiście. Kostka, kiełbaska. Yy, na wierzchu jest białko i w środku kiełbaska. E, takie, yy, takie drewienko do jedzenia, takie dobre, które panda ciągle chce jeść i prawie wszystko zeżarła te drewienko. No i jeszcze takie paseczki też z kiełbaski. To wszystko jest z kiełbaski, tak? Wszystko? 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 Nie? <laughs> Panda jest ogólnie małym liskiem, liskiem i liskiem, małym, małym liseczkiem. No, yy, ona mnie jeszcze prawie nigdy nie dziabła. No, przy zabawie to się tam, to tam mnie dziabiesz, tak? Przy zabawie mnie tam dziabiesz. No, wiem. Ogólnie to tak to mnie nigdy nie dziabła, chyba że się wkurzy. No to ten. Yy, jak wiecie, pandusia jest naprawdę grzeczna. <clears throat> Z tego względu. No dobrze, dam ci ostatnią kiełbaskę. Dam ci teraz kiełbaskę, tak? Dać ci kiełbaskę. No muszę jej niestety dać, bo jest zbyt grzeczna. Jak ona chce, to ona po prostu idzie do kuchni i idzie po, albo po prostu... No, masz kiełbaskę? Nie dasz jeszcze tej kiełbaski. No, weź sobie, weź. <laughs> Ona po prostu jak jest grzeczna, to ona albo do mnie przychodzi, albo po prostu jej rodzice jej dają, albo ja jej daję czasem. No bo wiecie, no jej nawet jak jest czasem niegrzeczna. No bo ona, wiecie, ona to jest wariatek mały.
O, są tutaj takie. Ja zrobiłam supełek. No, o, jednak nie, nieważne. No. Więc to w sumie trzeba tam nadmuchać dużo powietrza, żeby pandusia mogła sobie to zjeść i żeby było smaczne. W sumie zawsze jest pan, dla pandusi smaczne. Ona kiedyś, nie chcecie wiedzieć, co zjadła. No, jest jeszcze dziura, więc trzeba... Tutaj trzeba coś pokom-, pokombinować. No, i ma być taka mała dziurka na moją rękę. Okay. No i to tyle. Panda dalej sobie to je to mięsko. W środku jest chyba jakieś... Zasmakowało jej. Ogólnie. E, szczerze, jeśli filmik Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Pa, pa!